W tym ćwiczeniu zadekretujemy paczkę archiwalną otrzymaną z jednostki przekazującej materiały archiwalne do właściwego pracownika. Jesteśmy zalogowani do portalu archiwisty jako kierownik. Z menu wybieramy przejmowanie uporządkowanych materiałów archiwalnych, a następnie paczki archiwalne. System wyświetla nam listę paczek archiwalnych, na której odnajdujemy interesującą nas paczkę archiwalną, która powinna być w statusie paczka archiwalna przekazana. W razie potrzeby możemy się wspomóc funkcjonalnościami sortowania bądź filtrowania listy. Przy wybranej paczce archiwalnej klikamy akcję Szczegóły i przechodzimy do ekranu szczegółów wniosku o przekazanie paczki archiwalnej. Możemy przejrzeć szczegóły tego wniosku, zobaczyć, jaka była, jakie były rezultaty jego weryfikacji. Na zakładce Załączniki do wniosku możemy przejrzeć i pobrać na dysk poszczególne pliki załączone do wniosku. I wreszcie przechodzimy do zakładki Paczka archiwalna, na której znajdują się pliki wchodzące w skład paczki archiwalnej. W polu Dekretacja paczki wybieramy pracownika, do którego zadekretujemy paczkę archiwalną do dalszej obsługi i klikamy przycisk Zadekretuj paczkę. Paczka archiwalna została zadekretowana i będzie dalej obsługiwana przez wskazanego pracownika.